Prototyp i premiera. Plan sześcioletni faworyzował przemysł ciężki i zbrojeniowy. Jak mówiłem, konsumpcja prywatna była na dalszym planie, no i stąd parcie, by w motoryzacji rozwijać własne konstrukcje i minimalizować import. Centralizacja decyzji to był bardzo ważny czynnik, bo projekty motoryzacyjne, jak wspominałem, koordynowało B K P M O D. No i decyzja czerwcowa z roku pięćdziesiątego piątego o produkcji Junaka była elementem polityki przemysłowej, czyli od koncepcji przechodzimy powoli do produkcji, natomiast nie było to wyłącz-, wyłącznie reakcją na popyt. Infrastruktura drogowa w Polsce przez ten czas od momentu wymyślenia Junaka po jego premierę niewiele się zmieniła. Była to mieszanka kocich łbów, szutrów i łatanej nawierzchni. No i to wszystko trzeba było brać pod uwagę. No i pamiętajmy też o tym, że planowano polonizację osprzętu. Chodziło o to, żeby nie importować poszczególnych elementów motocykla, tylko robić swoje gaźniki, swoją elektrykę i swoje hamulce i aby pochodziły te elementy wyłącznie z zakładów wliczonych w łańcuch dostaw krajowy. No i chodziło tutaj o to, żeby też pobudzić zatrudnienie i kompetencje przemysłu metalowego. No i mamy sierpień pięćdziesiątego czwartego roku, kiedy publicznie pokazano Junaka M zero siedem, na przykład pokazano go na stadionie we Wrocławiu. W realiach Europy pierwszej połowy lat pięćdziesiątych konstrukcja Junaka robiła wrażenie.